Cześć, z tej strony Dodo, witam Was w kolejnym poradniku. Dzisiaj ma nie tyle on powiedzieć Wam coś nowego, co raczej zebrać w jednym miejscu informacje, które pojawiły się w innych poradnikach, o to mnie prosiliście, zatem to kręcę. Dzisiaj opowiem Wam ogólnie o soulach, skąd je wziąć. Wszystkie soule są składnikami do craftingu przedmiotów i co z konkretnego soula możecie stworzyć, możecie sobie sprawdzić albo u guide'a, albo na Wikipedii, to już wedle uznania, jak tam sobie życzycie. Ja Wam tylko powiem, skąd te soule zdobyć. O, tak. Soul of Light i Soul of Night są to soule, które wypadają ze wszystkich potworów w biomach Underground Hollow i Underground Corruption. <clears throat> Soul of Light w Underground Hollow, Soul of Night w Underground Corruption. Są to biomy, które są to obszary, które zostały zarażone jakby przez biom The Hollow albo The Corruption i znajdują się one w warstwie The Cavern, czyli tych jaskiniach, w których w tle jest już taka szare tło i kamienie w tym. Tam właśnie po zarażeniu tego przez Corruption bądź Hollow powstaje biom Underground Hollow bądź Underground Corruption. Soul of, Soul of Flight, czyli dusze latania, wypadają z Wyvern bądź Wyvern, jak wolicie. I po pokonaniu wypada pewna ilość tych souli. Natomiast trzy kolejne rodzaje souli zawsze wypadają z bossów tych hard modowych. Soul of Might wypadają z Destroyera, Soul of Sight wypadają z The Twins, natomiast Soul of Fright wypadają ze Skeletron Prime'a. Eee, tak, i teraz jeszcze e, na koniec pojawi Wam się taka plansza z odnośnikami do filmów, w których jest trochę bardziej opowiedziane coś o zdobywaniu tych souli, bądź o przeciwnikach, których trzeba pokonać, aby je zdobyć. Także ja mam nadzieję, że Wam się poradnik spodobał. Jeśli tak, możecie go ocenić łapką w górę, dodaniem do ulubionych. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi poradnikami, możecie mój kanał zasubskrybować. Natomiast jeśli chcecie coś mi napisać, yy, tudzież skomentować, ocenić i tak dalej, możecie pisać komentarze pod tym filmem, a inne moje filmy znajdziecie w playlistach na moim kanale. Ja się z Wami będę żegnał. Pozdrawiam, cześć, do usłyszenia.